Jesteśmy na targach budowlanych w Nowym Sączu. Proszę nam powiedzieć o Państwa ofercie. Chemia budowlana to farby, lakiery, kleje.
Tak, wszystko się zgadza. Jesteśmy firmą rodzimą, polską, z polskim kapitałem. Na rynku jesteśmy od 1997 roku, więc już sporo. Mamy do dyspozycji ponad 180 produktów do wyboru, no ale największym takim priorytetem to są systemy ociepleń, tynki, farby elewacyjne, farby wewnętrzne, okładziny elewacyjne, jak panel kwarcowy czy deska elewacyjna, no i szereg innych produktów jak gładzie, hydroizolację, bardzo teraz popularny też system tarasowo-balkonowy, więc no serdecznie tylko pozostaje mi zaprosić Państwa do zakupów.
Powiedzmy o tym systemie balkonowo-tarasowym.
Tak, mamy w swojej ofercie taki system Greenstone, który teraz też cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Jest to żywica poliuretanowa, bardzo fajne rozwiązanie zamiast płytek na balkony, tarasy. Także cały system z okuciami, także pięknie to wygląda i no, jest to teraz akurat na czasie, prawda, bo wchodzimy w taki czas wiosenny.
A jak to się zachowuje zimą? Czy to jest narażenie jest na pęknięcia?
To cały ten system jest odporny na czynniki atmosferyczne, mróz, ponieważ tutaj woda sobie między tymi kamyczkami przepływa i ona sobie wypływa, więc tutaj nic się nie zatrzymuje. No już parę lat to sprzedajemy i klienci są zadowoleni, wracają, więc serdecznie zapraszamy. Ale mamy też bardzo nowe produkty typu panel kwarcowy czy deskę elewacyjną, czyli typowo taki na ocieplenia domów, na tynki, więc to też bardzo fajny produkt i nasz taki priorytetowy.
Panele elewacyjne firmy Greinplast są z reguły stosowane na zewnątrz budynków jako wykończenie części elewacji, najczęściej ozdobnej części elewacji. Obecnie bardzo modnymi są ryfle, deska elewacyjna bądź panele kwarcowe. Stosuje się je na zewnątrz, na przygotowaną wcześniej elewację, zamiast nanoszenia tynku tradycyjnego typu baranek, kornik. Stosuje się je przy wejściach, w ozdobnych częściach elewacji, w przestrzeniach międzyokiennych, chociaż lamele i ryfle głównie stosuje się przy wejściach, przy portalach wejściowych. Panele kwarcowe można stosować również jako wykończenie cokołu elewacji, ponieważ też tak są stosowane, natomiast deski tak samo w portalach wejściowych czy w przestrzeniach międzyokiennych. Odporne na promieniowanie UV, bardzo trwałe, łatwo zmywalne.